Jestem koordynatorem akcji Szlachetna Paczka. Nasza akcja jest akcją ogólnopolską, a jednocześnie bardzo lokalną. W tej chwili poszukujemy liderów, czyli tych, którzy tą akcję będą organizowali na terenie swojej miejscowości. Akcja polega na tym, iż pomagamy ludziom bardzo ubogim. Staramy się to robić w bardzo przemyślany sposób, to znaczy docierać do nich z konkretnymi potrzebami i dawać im nie tylko materialną pomoc, ale również taką nadzieję i taką iskierkę, która może skłoni ich, aby coś sami zmienili w swoim życiu. Lider akcji, którego poszukujemy, stworzy struktury na danym terenie, jest do tego odpowiednio przeszkolony. Po takim szkoleniu dostaje również odpowiednie materiały i cały czas jest w kontakcie ze stowarzyszeniem i działa w jakby większych strukturach, natomiast rozwijając tą akcję na danym terenie. Taka osoba jest odpowiedzialna m.in. za znalezienie magazynów, kierowców, wolontariuszy, jednak no, nie robi tego cały czas sama. Akcja jest ogólnopolska, jest reklamowana również w mediach ogólnopolskich, jak i lokalnych. No i tutaj wiadomo, struktury lokalne to jest już zadanie właśnie lidera, aby to dobrze wszystko funkcjonowało. Daje to możliwość dużej satysfakcji, nie tylko z pomocy, ale z samej też organizacji tego wszystkiego. Ja sam byłem liderem w zeszłym roku, miałem sporo wątpliwości i przed, i w trakcie, natomiast emocje, które towarzyszyły już finałowi akcji w okresie przedświątecznym, przekazywanie tych paczek, prezentów ubogim ludziom, no, jest to coś naprawdę wspaniałego i daje bardzo dużo satysfakcji. Aby zostać liderem, trzeba przede wszystkim wejść na stronę www.szlachetnapaczka.pl. Tam odnaleźć link do kwestionariusza, no i aplikować właśnie na stanowisko lidera. Gdzieś we wrześniu mniej więcej będziemy poszukiwali również już samych wolontariuszy, kierowców i tworzyli właśnie tutaj na ziemi kłodzkiej, ale także w wielu, wielu innych miejscach kraju lokalne struktury właśnie Szlachetnej Paczki.